W tym odcinku nie będę porównywał tych motocykli do siebie, bo one są trochę inne, ale opowiem Wam o każdym z nich i dlaczego są to moje chyba ulubione motocykle z naszej stajni. To jest najnowsza odsłona Multistrady V4S, która jest produkowana już od kilku lat. No i ten motocykl, odkąd tylko wyszedł, różni się bardzo dużo od poprzednich Multistrad, tych 1200 i 1260. Różnił się tym, że inżynierowie czy projektanci z Ducati zrobili w końcu motocykl, który oprócz tego, że daje mnóstwo frajdy z jazdy, jest taki szybki, agresywny, energiczny, to w wersji V4S jest to również motocykl bardzo wygodny. I śmiało mogę powiedzieć, że ta zwykła wersja V4 jest obecnie nawet wygodniejszym motocyklem od GS-a 1300 w zwykłej wersji. Bo pozycja tutaj na tym motocyklu i to, jak on jest, jakby ergonomia, jak się tutaj siedzi, jak się na tym motocyklu jeździ, sprawia, że ten motocykl naprawdę nadaje się na bardzo długie podróżowanie w wygodnym stylu. A do tego, tak jak wspomniałem wcześniej, na tym motocyklu jest po prostu mnóstwo fanu z jazdy. Nie ma, uważam, obecnie na rynku motocykla z tego segmentu, czyli dużych podróżnych enduro, który dawałby tak dużo frajdy z jazdy jak ta Multistrada. Mamy tu 170 koni mechanicznych z silnika V4S i to jest fajne połączenie, bo ten silnik bardzo szybko i agresywnie wkręca się na obroty, jednocześnie ma całkiem niezły dół i można tym motocyklem jeździć w komfortowy sposób przy niższych obrotach, a jak się go wkręca wysoko, no to naprawdę ta moc tutaj rośnie bardzo liniowo, płynnie. No i dzieje się dużo. No, w pewnym momencie naprawdę na tej Multistradzie jest ogień, że tak powiem. Do tego mamy świetne hamulce Brembo, mamy zawieszenie, które jest w pełni regulowane i to zawieszenie można sobie ustawić od bardzo miękkiego po bardzo twarde. Najważniejsze w tym motocyklu to jest ta radość z jazdy, to jak się ten motocykl prowadzi, bo można tym motocyklem naprawdę szybko jeździć po zakrętach i dynamicznie. I ona robi to w taki łatwy sposób. Motocyklem po prostu wczuwasz się w niego od razu i bardzo łatwo Ci jest go kontrolować i on pozwala na bardzo dużo. I to jest jakby największa zaleta Multistrady i w ogóle wydaje mi się Ducati.
W porównaniu na przykład do Tigera 1200 i GS-a 1300 i KTM-a 1290, bo tego 1390 jeszcze nie testowałem, bo go nie ma w produkcji. No to wydaje mi się, że na tej Multistradzie to jest takie połączenie, że jest tu najbardziej wygodnie, a jednocześnie najwięcej fanu z jazdy i to połączenie sprawia, że tym motocyklem możesz jeździć cały dzień, nie zmęczysz się i masz cały czas fajną, bardzo dużą frajdę z jazdy. No i to jest mega. Są oczywiście też minusy tego motocykla. No jakby po pierwsze to jest drogi motocykl, ale ta cena jest porównywalna do GS-a 1300. <clears throat> Największym minusem chyba w tej Multistradzie to jest to, że ta Multistrada dużo pali.
Największy minus to jest ten na akumulatorze.
<laughs> Na akumulatorze, no tak. Ten motocykl niestety jest paliwożerny i ta najnowsza wersja już podobno pali około 6% mniej niż poprzednia V4, bo zastosowano taki system wyłączania dwóch cylindrów przy niższych obrotach, ale nadal ten motocykl będzie palił jakieś 1,5, może nawet 2 litry więcej od GS-a 1300, co może być istotne w podróżowaniu. No i jakby ten zasięg na tym motocyklu taki realny podczas podróży to jest jakieś 300 km. No ale coś za coś, no wiecie, moim zdaniem powinno się kupować motocykle bardziej sercem niż rozumem, a w tym Ducati w zasadzie też głowa podpowiada, żeby kupić ten motocykl, no bo jest dobry, wygodny, dobrze się prowadzi. No i jakby serce mówi tak, chcę Multistradę, bo jest piękna i zajebiście jeździ. Drugi minus to ten motocykl w temperaturach gdzieś około od 20 powiedzmy 8 stopni w górę zaczyna trochę grzać tutaj w okolice ud. To się trochę nagrzewa tutaj, to miejsce. No i jak jest gorąco, to trochę jest tutaj ciepło. Czego nie ma na przykład w GS 1300. No ale w GS 1300 nie macie takiej frajdy z jazdy jak na Multistradzie. W motocyklu ja na to nigdy nie zwracam aż takiej wielkiej uwagi, ale jednak Multistrada jest po prostu bardzo ładnym motocyklem i design tego motocykla jest świetny. No i to na pewno dla wielu osób jest ważna sprawa. Dla mnie trochę mniej, ale już jakby jeśli motocykl jest naprawdę dobry i dobrze jeździ, dobrze skręca, jest wygodny, no to jeśli jeszcze jest do tego piękny, no to czego chceć więcej? Jakby, no tutaj ta najnowsza wersja ma jeszcze takie nowe wstawki tutaj i trochę inne malowanie. I uważam, że jest naprawdę przepięknym motocyklem.
No, co też jest na pewno ważne, no bo jak kupujemy motocykl, to chcemy, żeby nam się podobał, nie? Powiem krótko o zmianach w tym motocyklu. Po pierwsze jest zmieniony trochę wygląd i malowanie tego motocykla. To jest nowe. Te Ducati napisy są nowe, trochę jest inaczej pomalowany przód. Do tego zostało od nowa zaprojektowane, nie, może nie zaprojektowane, ale ustawione zawieszenie. I ta Multistrada w tej najnowszej wersji V4S jest trochę sztywniejsza i ma trochę więcej regulacji tego zawieszenia niż poprzednia wersja. I cały motocykl jest jakby taki bardziej zwarty, co jest mega fajne. Do tego tutaj ten wydech jest trochę inaczej zaprojektowany i obecnie on jest trochę niżej i trochę bliżej i dzięki temu w poprzednich Multistradach V4S był taki problem, że jak się naprawdę pałowało tym motocyklem, to wydech był gdzieś tutaj i potrafił stopić tą ramkę od tablicy rejestracyjnej. Obecnie tego problemu nie ma. Aha, mamy trochę więcej ustawień w tym motocyklu i trybów jazdy. Jak sobie wejdziemy... Nie masz kluczyków? To, co tutaj się jeszcze zmieniło, to jest bardziej rozbudowane menu ustawień zawieszenia na przykład. Wchodzimy tutaj tym guziczkiem w zawieszenie i możemy sobie ustawić komfort.
Czekaj, czekaj, bo kartę filmową ostrość gubię. No dobra.
Mamy tak, Dynamic, Comfort, Low Grip, czyli jazda bardziej po szutrach i automatyczny tryb. I do tego możemy sobie jeszcze przestawić rider, rider plus bagaż, dwóch riderów, dwóch riderów plus bagaże, albo auto leveling, czyli motocykl sam się będzie dostosowywał do masy, do obciążenia. I jak sobie stąd wyjdziemy jeszcze i wejdziemy w tryby jazdy, czyli w settings, to każdy z trybów jazdy, na przykład wchodzimy sobie w sport i mamy tak, ustawienia mocy, możemy sobie zrobić high, low albo off-road i ta moc będzie inaczej oddawana, bo mamy tu elektroniczny gaz. Do tego mamy ustawienia ABS-u. Mamy, ile tu jest? Trzy różne ustawienia ABS-u. Offroadowy, zwykły i taki bardziej na deszcz, powiedzmy. Mamy ustawienia kontroli trakcji. I tak samo możemy sobie te ustawienia ustawiać. Ducati Wheelie Control, czyli to, czy nam motocykl będzie podnosił przód, czy nie. Można to całkowicie wyłączyć. Na jedynce jest tak, że ten motocykl pozwala na takie delikatne wheelie.
Mamy ustawienia
Hamowanie silnikiem.
hamowanie silnikiem. To też jest fajne. Quick shifter. No i wchodzimy sobie jeszcze w ustawienia zawieszenia. To jest to, co można sobie ustawić też tym guzikiem oddzielnie. Ale oprócz tego jeszcze możemy sobie wejść, już Wam pokazuję, w ustawienia zawieszenia. I w każdym trybie z tych Dynamic Comfort lub Low Grip możemy sobie dostosować to zawieszenie pod siebie. Oddzielnie przód i tył i mamy aż 5 ustawień. Od najtwardszego, którego ja nigdy nie używam, bo ten motocykl już jest naprawdę twardy. Może to jest fajne ustawienie na tor. Przez twardy na jakieś takie szybkie zakręty po równym asfalcie. Medium to jest taki tryb, którego używam najczęściej i on jakby fajnie wybiera nierówności i pozwala też szybko skręcać. I soft, i softest. Ja nie lubię miękkich motocykli, w ogóle tych trybów nie ustawiałem, ale jak ktoś lubi komfortową jazdę, to sobie może jeszcze ten motocykl zmiękczyć. I tak samo jest jakby z ustawieniami tyłu. I oprócz tego możemy sobie jeszcze ustawić preload, czyli w każdym z trybów obciążenia możemy sobie dostosować wysokość zawieszenia. Jest aż, ile tu jest tych ustawień? 25 chyba poziomów wysokości tylnego zawieszenia. I przedniego chyba też. Także tych ustawień jest tu bardzo dużo i to jest bardziej rozbudowane niż w poprzedniej wersji V4. No i ogólnie mam takie wrażenie, że ten najnowszy model V4 jeszcze jest lepszy niż poprzednia V4. Jeszcze lepiej się prowadzi, jest taki bardziej zwarty, to zawieszenie lepiej pracuje i jakby kultura pracy nawet silnika jest chyba poprawiona. Także mega, mega, mega fajnie. Drugim dzisiejszym motocyklem jest MV Agusta Enduro Veloce w wersji limitowanej LXP. To też jest włoski motocykl i to też jest motocykl chyba jeden z moich ulubionych obecnie, bo podobnie jak Multistrada, na tym motocyklu jest bardzo wygodnie i on jest bardzo duży i ta pozycja tutaj jest super komfortowa. A do tego ten motocykl również, wydaje mi się, z floty wszystkich naszych motocykli, jakie obecnie mamy, daje najwięcej frajdy z jazdy, bo mamy tutaj naprawdę dobre zawieszenie, w pełni regulowane ręcznie, co prawda, Sachsa. Mamy świetne hamulce Brembo Stylema, mamy jakąś naprawdę dobrze zrobioną geometrię tego motocykla. I pomimo tego, że tutaj mamy koła 21/18, czyli takie powiedzmy typowe koła w teren, to ten motocykl naprawdę przepięknie jeździ po zakrętach i przepięknie daje się kontrolować.
Kolejnym plusem tej MV Agusty, który jakby to mnie mega urzekło w tym motocyklu, to jest silnik. Tutaj nie masz tyle mocy jak w konkurencji, jak w GS-ie czy Multistradzie, bo mamy tylko 950 cm3, ale mamy tutaj trzy cylindry w rzędzie, które mają bardzo sportowy charakter i uważam najlepszy dźwięk ze wszystkich motocykli z tego segmentu, jakie obecnie są produkowane. Akurat my mamy wersję LXP na wydechu Termignoni, co zaraz pokażemy. I ta wersja jest jeszcze trochę głośniejsza niż zwykła wersja MV Agusta Enduro Veloce. No i ten motocykl po prostu podczas przyspieszania się drze. Można powiedzieć, że ten dźwięk jest porównywalny do samochodów rajdowych z lat 90. Tutaj czuć jakby, że w tym motocyklu jakby były ostre wałki rozrządu i no motocykl trochę dławi, trochę nie ma mocy, tak do 2000 obrotów i nagle ta moc wzrasta bardzo agresywnie i bardzo szybko ten silnik się wkręca na obroty. Kręci się gdzieś do 10 tysięcy obrotów i dźwięk, jaki wydaje przy tym przyspieszaniu, no jest uzależniający jak dla mnie. Do tego mamy świetny quick shifter, który rewelacyjnie działa i podczas zmiany biegów w górę są takie strzały z wydechu. Podczas redukcji biegów wydech potrafi też zabulgotać, co jest mega, mega fajne. Co prawda niektórzy nasi klienci, szczególnie ostatnio na wycieczce na Maroko, byli trochę zmęczeni tym motocyklem pod względem tym, że właśnie on jest trochę za głośny na taką turystykę i trasę. Natomiast no, jak kto lubi, ja jestem fanem po prostu dźwięków silnika i mi to nie przeszkadza. Nasza MV Agusta jest, zobaczcie, w limitowanej wersji LXP. Jest tylko 500 takich motocykli na świat. Nasza ma akurat numer 444. Ta wersja różni się od zwykłej MV Agusta Enduro Veloce kilkoma dodatkami. Po pierwsze jest specjalne malowanie, takie powiedzmy białe z byłym logiem Lucky Strike'a, bo w ogóle ta MV Agusta kiedyś miała się nazywać Lucky Explorer i nawet na manetkach tutaj widać jeszcze napis Lucky Explorer. Zmienili nazwę, ale chyba nie zmienili manetek. Może zamówili ich za dużo. Do tego macie podpis Eddie O'Leary, zawodnika. W standardzie w tym motocyklu dostajecie od razu gmolę, tą płytę pod silnik, mocowanie tylnych kufrów oraz kufry aluminiowe, których tutaj akurat nie ma, bo zdjęliśmy. No i co najfajniejsze, Wydech Termignoni, czy najwyższa półka jaka jest, specjalnie limitowany i zrobiony pod MV Agustę, co sprawia, że jest fajniejszy dźwięk, trochę fajniej oddawana jest moc w tym motocyklu oraz sam układ wydechowy jest lżejszy. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Mamy tutaj specjalne felgi, tak fajnie lakierowane na taki srebrny połysk firmy Excel Takasago. No i te felgi są, no nie dość, że ładnie wyglądają, to są naprawdę mocne i lekkie, co sprawia, że jakby no dobrze mieć mocne i lekkie felgi w motocyklu. Jeśli chodzi o zawieszenie w MV Aguście, no to tutaj zobaczcie, są naprawdę grube lagi Sachsa z pełną regulacją, co prawda ręczną, ale to zawieszenie naprawdę dobrze tutaj działa. I tak samo tył jest regulowany, mamy tu napięcie wstępne sprężyny pod dociążenie i tutaj jeszcze możemy tłumienie sobie ustawić tym pokrętłem. No i to zawieszenie w tym motocyklu to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zobaczcie jeszcze tutaj na pompę hamulcową. To jest Brembo Stylema, czyli taki najwyższy model jaki jest. Tak samo zaciski są Brembo Stylema i ten motocykl naprawdę świetnie hamuje. A oprócz tego dozowalność siły hamowania jest w tym motocyklu genialna. Tego motocykla, jaki mi przychodzi do głowy, to jest kwestia subiektywna. Mi się nie podoba trochę przód tego motocykla. Ma fajne światła, które dobrze świecą, ale coś bym tutaj zmienił. Ten profil boczny jest super, ale przednie światła taka Honda Varadero trochę.
Albo killera.
Jest kluczyk.
Kluczykami lepiej, nie?
Odpalę Wam ten motocykl. No to dosyć długo się włącza ten ekran tutaj. A musisz rzucić luz. Dobra. Zobaczcie, przyłożymy tutaj wydech. Dźwięk jest taki rasowy, no.
Silnik naprawdę fajnie pracuje i to jest mega różnica w porównaniu do obecnie produkowanych motocykli, które raczej przez te wszystkie normy emisji spalin brzmią słabo. No tym motocyklu chce się wkręcać te obroty właśnie przez ten dźwięk silnika. No i ten motocykl, tak jak wcześniej wspominałem, bardzo szybko się w te obroty wkręca. Są 3 cylindry, ale takie naprawdę żywiołowe. Tu mamy 124 konie i 950 cm sześciennych. A motocykl waży w pełni zatankowany, chyba za 21 litrów paliwa, z olejami i ze wszystkim 240 kg, więc to jest trochę sporo. No i co ciekawe, ja byłem trochę zdziwiony na początku, dlaczego ten motocykl jest wypuszczony na takich terenowych kołach 21 i 18, skoro motocykl jest raczej podobnego przeznaczenia jak GS 1300 czy Multistrada V4S. No ale z drugiej strony doszedłem do wniosku, że przecież jest podobny motocykl na rynku, którym jest Honda Africa Twin, która też jest wypuszczona na takich kołach. To, że tu jest 21 i 18 w ogóle nie przeszkadza w jeździe po zakrętach na asfalcie. A z drugiej strony, jak wjechaliśmy sobie tym motocyklem na jakieś lekkie szutry, no to te większe koła sprawiają, że tym motocyklem się bardzo fajnie też jeździ w jakimś takim, powiedzmy, lekkim terenie, tak, po szutrach. Oczywiście to nie jest motocykl, którym da się wjechać wszędzie, ale MV Agusta chyba zaprojektowała w ten motocykl tak, żeby to był jak najbardziej motocykl uniwersalny, który nadaje się na wyprawy również takie po gorszych drogach, gdzie jest trochę szutru. Myślę, że spokojnie tym motocyklem można jechać na wyprawę taką, nie wiem, szutrową po Maroko czy po Kirgistanie i spokojnie ten motocykl da sobie radę. Ponieważ ten silnik tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, jest bardzo sportowy, to warto zwrócić uwagę na to, że w tym motocyklu są częstsze interwały serwisowe niż w Multistradzie czy w GS-ie. W GS-ie macie serwis co 10 tysięcy, w Multistradzie co 15 tysięcy, tu w MV Aguście jest co 7,5 tysiąca kilometrów wymiana oleju. Pewnie dlatego, że ta jednostka jest trochę bardziej wysilona i może dlatego, że to jest MV Agusta, włoska mała fabryka motocykli, dosyć egzotycznych i sam ten motocykl zachęca do bardziej agresywnej i sportowej jazdy, więc wydaje mi się, że te częstsze wymiany olejów co te 7,5 tysiąca kilometrów może będą dobre dla tego motocykla, bo wtedy będzie ten olej świeższy i silnik będzie bardziej żywotny.
Jeszcze taka dygresja na koniec. Wczoraj nagrywaliśmy test motocykla, dwóch motocykli GS 1300 i GS 1300 Adventure. No i w tym teście mówię, że te motocykle są, szczególnie GS w wersji Adventure, chyba najlepszym motocyklem do podróżowania, jaki obecnie jest na rynku. No bo te GS-y są dobre we wszystkim, ale te dwa motocykle, jak tylko dzisiaj na nie wsiadłem i nagrywaliśmy, jakby jeździliśmy tymi motocyklami, to od razu było czuć mega różnicę w fanie z jazdy. No, na tych motocyklach się po prostu fajnie jeździ, lepiej skręcają, pozwalają na szybszą jazdę i mają taki lepszy feeling, lepiej czuć te motocykle podczas jeżdżenia w zakrętach, podczas hamowania. Podsumowując, to są dwa różne motocykle. Ten motocykl Multistrada V4S to jest motocykl turystyczny, którego konkurencją jest GS 1300, Tiger 1200 i KTM 1290. To jest główna konkurencja. Wydaje mi się, to jest moje zdanie, że to jest najfajniejszy z tych motocykli, no bo najfajniej się prowadzi, jest najładniejszy, ma dużą moc i świetnie się tym motocyklem po prostu jedzie i do tego jest jeszcze bardzo ładny. I to jest motocykl do turystyki, głównie po asfalcie, zarówno w jedną i w dwie osoby. I oprócz tego jest też takim dosyć uniwersalnym motocyklem, który można użytkować na co dzień. Natomiast MV Agusta Enduro Veloce to jest taki bardzo egzotyczny motocykl, ale on ma dużo fajnych takich cech i warto sobie ten motocykl sprawdzić, bo dla niektórych osób to naprawdę będzie świetny motocykl do podróżowania. Myślę, że ten motocykl jest bardziej na jedną osobę i w dwie osoby będzie tu mniej wygodnie niż na GS-ie czy na Multistradzie. Ale właśnie przez to, że są te koła 21-18, to dobre zawieszenie, no to tym motocyklem można lepiej zjechać na jakieś szutrowe drogi niż Multistradą czy GS-em. No i oprócz tego jest ten fan z jazdy, jest ta egzotyka. MV Agusta to jest w ogóle taka marka jak Lamborghini trochę w samochodach. No, tych motocykli jest bardzo mało, to jest mała fabryka motocykli, ale te motocykle mają jakąś taką duszę i są fajne i jest ich mało i naprawdę polecam sobie sprawdzić tą MV Agustę, bo świetnie to jeździ, fajnie wygląda, jest bardzo wygodnie i to jest naprawdę uniwersalny motocykl. No, tak uniwersalny jak Honda Africa Twin na przykład. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w następnym odcinku. Love for Ride!